Mój najlepszy przyjaciel przespał się z moją narzeczoną, więc postanowiłem go przebić. Andrzej był moim bratem, nie przez krew, ale przez wszystko inne. Poznaliśmy się w szóstej klasie, robiliśmy wszystko razem. Miał być moim drużbą. Był moim drużbą, dopóki nie wróciłem wcześniej do domu pewnego poniedziałku i nie znalazłem go w moim łóżku z narzeczoną. Trzy lata razem, wpłacone zaliczki na ślub, zaproszenia wysłane. Wszystko zniknęło w jedno popołudnie. Próbowali wyjaśniać. Nie słuchałem. Po prostu spakowałem torbę i odszedłem. Moi koledzy chcieli go pobić. Powiedziałem nie. Moja rodzina chciała ją pozwać. Powiedziałem nie. Wszyscy myśleli, że wybieram szlachetną drogę. Nie wybierałem. Po prostu planowałem. Widzicie, Andrzej popełnił jeden błąd. Zapomniał, że znam jego rodzinę konkretnie. Znałem jego mamę, a jego mama próbowała zwrócić moją uwagę od siedemnastego roku życia. Muszę namalować obraz mamy Andrzeja. Ta kobieta była problemem, była nim od dzieciństwa. Każdy facet w dzielnicy miał coś do powiedzenia o niej z szacunkiem. Wychodziła w sukienkach, które powinny być nielegalne. Myła samochód w szortach, które sprawiały, że dorośli mężczyźni zapominali własne imiona. Mój własny tata raz wszedł w słup, bo do niego pomachała. Nie przesadzam. Była tą kobietą i zawsze miała słabość do mnie. Zaczęło się, gdy skończyłem siedemnaście lat. Komentarze o tym, jak ładnie dorastam. Dotykanie ramienia. Pytanie, czy chcę zostać na kolację, gdy Andrzeja nie ma. Zawsze mówiłem nie. Zawsze trzymałem to z szacunkiem. Ale szacunek działa w obie strony. Andrzej nie pokazał mi żadnego. Więc dlaczego miałbym dalej okazywać szacunek jego rodzinie? Napisałem do niej w środę. Odpowiedziała, zanim zdążyłem odłożyć telefon. Mieliśmy kolację w piątek. Niewiele jedliśmy. To, co zaczęło się jako zemsta, zmieniło się w coś innego. Nie była tylko atrakcyjna. Była zabawna, spontaniczna. Robiła rzeczy, o których moja była narzeczona nigdy nawet nie pomyślała. Zaczęliśmy się regularnie spotykać. Weekendy u niej, wycieczki poza miasto, żeby nikt nas nie rozpoznał. Po dwóch miesiącach Andrzej się dowiedział. Jego kuzyn zobaczył nas w restauracji dwa miasta dalej. Oszalał. Pojawił się w moim mieszkaniu, walił w drzwi, nazywał mnie zboczeńcem, zdrajcą. Mówił, że to, co robiłem, jest niewybaczalne. Otworzyłem drzwi, spojrzałem mu w oczy. Przespałeś się z kobietą, z którą miałem się ożenić. Ja śpię z kobietą, która cię wychowała. Jesteśmy kwita. Nie miał na to odpowiedzi. Po prostu stał z otwartymi ustami. Powiedział, że nigdy nie będzie mógł patrzeć na mamę tak samo. Powiedziałem mu, że to zabawne, bo ja patrzę na nią cały czas. Zamknąłem drzwi. Jego mama przyszła tej nocy. Zamówiliśmy pizzę, oglądaliśmy film, niewiele z niego oglądaliśmy. To było osiem miesięcy temu. Wciąż jesteśmy razem. Andrzej wciąż nie może na mnie ani na nią patrzeć. Święto Dziękczynienia będzie przezabawne. Ale najlepsza część zdarzyła się w zeszłym tygodniu. Przyszedł do domu mamy odebrać pocztę. Nie wiedział, że tam jestem. Wszedł do salonu i znalazł mnie robiącego jego mamie z tyłu na kanapie. Była pochylona przez oparcie, oczy wywrócone, wołała imię Boga, jakby łapała Ducha Świętego. A on po prostu tam stał, z otwartymi ustami, mokrymi oczami. Nie mógł się ruszyć. Spojrzałem na niego przez ramię i powiedziałem, zamknij drzwi wychodząc. Zrobił to.